Dzień dobry, pani profesor. Czy poświęci pani dla obywatela, dla telewizji obywatelskiej minutkę?
Oczywiście.
Bardzo się cieszę, że mam okazję z panią profesor się spotkać. Oczywiście oglądam panią w szkle kontaktowym, którą <laughs> niesamowitą zrobiła robotę, ale właśnie dzięki pani podniosło to na troszkę wyższy poziom. Tam jest podtekst, tam jest ironia, to jest to, co ludzie lubią. Dlaczego dzisiaj pani wspiera swoją osobą tą debatę? Co pani chciałaby wnieść?
Biorę udział w tej debacie, no bo bardzo mi zależy na przyszłości mediów publicznych w Polsce. Myślę, że potrzebujemy dobrych mediów publicznych, potrzebujemy tego, żeby one były misyjne, żeby rzeczywiście kształciły społeczeństwo, żeby podnosiły ludzkie aspiracje. I no, staram się patrzeć na to, co się dzieje, jakie są pomysły na to, w jaki sposób te media będziemy przywracać do tego, żeby pełniły swoją misję, chociaż faktycznie trzeba sobie cały czas zadawać pytanie, czy my kiedykolwiek w Polsce mieliśmy media tak naprawdę publiczne.
No właśnie. Bardzo się cieszę, co powiedział przed chwilą Mariusz Malinowski, że powinni ci, którzy decydują o ogóle przekazu, dostrzec nas, wolontariuszy, którzy tymi kamerkami małymi wypatrują państwa, rozpoznawalne osoby, osoby, które mają wpływ. No i to robimy. Dlatego bardzo dziękuję za to, że poświęciła pani tą minutkę dla nas.
Ja bardzo dziękuję i myślę sobie, że w ciągu tych 8 ostatnich lat dużo się stało złych rzeczy, ale powstały media obywatelskie i to jest wielka wartość i w pełni się z panem zgadzam, że to jest wartość, którą bardzo niedobrze byłoby, gdybyśmy zmarnowali, roztrwonili, ponieważ to, co państwo robią, to, że powstały nowe internetowe radia, to, że powstały wielkie portale, takie jak OKO.press na przykład, to jest wielka nasza zasługa obywatelska, społeczna i wielki zysk, którego nie chciałabym, żebyśmy stracili.
Pani profesor, bardzo serdecznie dziękuję. I jest mi bardzo miło, że wszyscy, którzy nas oglądali, mieli tą niebywałą okazję. Bardzo dziękuję.
Dziękuję pięknie.
Skorzystam.
Bardzo zasłużony gość.
Ja wiem, ja się tylko przywitam.
Dzień dobry, panie redaktorze. Tak łypałem okiem na pana redaktora.
Łypał pan.
Łypałem okiem, tak. Dlatego, że to, co cenię sobie u pana redaktora, polszczyzna.
Oj, oj.
Piękna polszczyzna.
<laughs> Właśnie, tutaj się milenialsi, zety rwą do... Niech się nauczą po polsku mówić, a potem niech się rwą do nadawania publicznego.
Właśnie. Panie redaktorze, jeszcze jestem zauroczony tą narracją, to takie słowo trochę wyświechtane, ale sposobem przedstawiania Włoch.
To było tak piękne, jak poezja, kiedy pan opowiada o Włoszech. Ale też pamiętam pana z czasów, kiedy umierał papież i pan na żywo relacjonował z Watykanu. Tam zwrócił pan uwagę wielu moich znajomych i mnie i stąd te nasze próby internetowej rozmowy niestety nie udało się. Sprzęt nawalił. To zostało zepsute. <clears throat> Ale chciałbym wrócić do tej pięknej polszczyzny. Gdzie się pan redaktor tego nauczył?
W Polsce.
W Polsce.
W Polsce, tak. No, chętnie przyjmowałem klapsy w ręce od starszych ludzi, od redaktorów, którzy mi mówili, co trzeba mówić i jak trzeba mówić i zwracali mi uwagę na błędy.
Szanowni Państwo, przerwa powoli się kończy.
I ja dzisiaj jestem podobnym starym zgredem i się czepiam do młodych, chętnych adeptów sztuki dziennikarskiej, którzy nie potrafią mówić po polsku. To dyskwalifikuje ludzi jako dziennikarzy. Nauczcie się po polsku, potem zacznijcie próbować przemawiać do innych ludzi. Jak będziecie przemawiali złą polszczyzną, no to co najwyżej możecie zostać politykami, bo oni są w tym specjalistami.
Bardzo dziękuję, panie redaktorze. Cześć Maćku. Maciek Bajkowski. Dzisiaj nie na swoim posterunku, ale na debacie.
Jak?
To był dżingiel wzywający Państwa do zajęcia
Jestem na posterunku, niezależnie gdzie jestem.
No właśnie.
miejsc.
Mieszkam w Polsce.
No właśnie.
<laughs>
Jakie twoje plany?
No, plany cały czas są dokładnie
I będziesz się przenosił spod...
Zapraszam też panelistów następnej części po zajęciach
Na razie są takie, jakie były, czyli jeszcze jest co
Na razie na miejscu.
prezydialnych.
robić. Jeszcze Kaczyński nie siedzi, jeszcze Duda rządzi, jeszcze telewizja jest ich, jeszcze Sąd Najwyższy jest ich, jeszcze Trybunał Konstytucyjny jest ich.
Tak, tak.
Mamy co robić, także trzeba tego dopilnować.
Super, Maćku, bardzo dziękuję. Wspieram ciebie zawsze i słowem, i czynem. Jak bywam w Warszawie, no to jak pamiętasz, odwiedzałem ciebie. Życzę dużo zdrowia, bo miałeś załamanie zdrowotne, ale jest chyba dobrze.
Nie, nie byłem połamany. <laughs> Trochę za słodki się zrobiłem. <laughs> Ale już jest wszystko w porządku.
Okej, bardzo dziękuję, Maćku. To miłego.
Czołem.
Zapraszamy
Dzień dobry. Cześć. Cześć. Powiesz nam jedno słowo, jedno zdanie.
Bardzo ożywcza dyskusja. Budowanie wszystkiego od początku, to mi się podoba. Bardzo ważne, co powiedziała Holland, że koniec z rekonstrukcją, dekonstrukcja uważam i ten pomysł hubów, które produkują produkt, tak, to jest bardzo ważne. Pamiętajmy, że mamy edukację opartą na systemie pruskim i niestety telewizję też mamy opartą na przestarzałej, przepraszam, media, na przestarzałej formie organizacji. Także bardzo potrzebna dyskusja.
Bardzo dziękuję. Dziękuję ci.
I bardzo dziękuję mediom obywatelskim w twojej osobie, ale też wszystkim innym, które po prostu tutaj się i pokazały i przez 8 lat budowały to społeczeństwo i media obywatelskie.
O, dzięki tobie.
Też. <laughs> Dziękuję za miłe.
Dziękuję. Dziękuję. Mamy nowe prezydium i drugą część debaty, którą za chwilę rozpoczniemy. To jest stanowisko pracy Mariusza Malinowskiego, który jest szefem Wideokodu, no i jak gdyby patronem tych naszych mediów obywatelskich. Nie, nie. Nikt nikomu tutaj nie przeszkadza.
Halo, halo, proszę Państwa, zapraszamy bardzo serdecznie na drugi panel.
Proszę Państwa, dziękuję za uwagę. Oddaję w tej chwili i proszę Państwa o przeniesienie się do wideokodu relacji Mariusza Malinowskiego. Dziękuję uprzejmie.